Podzielę się moim własnym przeżyciem bliskim śmierci, ale chcę zachować anonimowość, ponieważ moja rodzina odseparowała się ode mnie, gdy zdecydowałem się o tym opowiedzieć. Nazywano mnie szalonym, a co gorsza moi rodzice, z którymi już nie utrzymuję kontaktu, próbowali zmusić mnie do skorzystania z poradnictwa u pastora naszego kościoła. Dla prawdziwego wierzącego w Boga naprawdę jest to wyzwanie, aby zaakceptować, że On ma moc ujawnienia nam rzeczy wykraczających poza ten fizyczny wymiar istnienia. Możesz wykorzystać moje doświadczenie na swoim kanale, jednak proszę o zachowanie mojego anonimowości, ponieważ reakcje ludzi, gdy słyszą o przeżyciu bliskim śmierci, często wydobywają z nich najgorsze cechy, a ja nie chcę, ani nie potrzebuję tej negatywności w moim życiu. Zanim przejdziemy do tej narracji, proszę, zostawcie łapkę w górę, aby pomóc w rozwoju kanału, podzielcie się tym wideo z przyjacielem i subskrybujcie, aby otrzymywać powiadomienia o nowych treściach. A teraz przejdźmy do mojego doświadczenia. Miało ono miejsce na początku lat 90., gdy byłem studentem uniwersytetu, mieszkającym w akademikach i oddającym się hucznym imprezom. Po nocy picia z przyjaciółmi oddzieliłem się od grupy. Tamtej nocy byłem nieco więcej niż tylko lekko pijany. W jednej chwili przeskakiwaliśmy z baru do baru przy ulicy Uniwersytetu, a w następnej czułem intensywne ciepło. Poprosiłem o chwilę wolnego i wyszedłem, aby zaczerpnąć świeżego powietrza. Po chwili dochodzenia do siebie, cokolwiek to znaczy, wróciłem do baru, ale nie mogłem znaleźć nikogo z mojej grupy. Później dowiedziałem się, że pomyśleli, że poszedłem do domu i ruszyli do następnego baru. Po błądzeniu po nocnym klubie przez co najmniej 20 minut zdecydowałem się wrócić do akademików. Wtedy zaczęły się dla mnie niejasności. Pamiętam, że zatrzymałem się w drodze i usiadłem na ławce na przystanku autobusowym, a potem postanowiłem położyć się na chwilę. Nie mam pojęcia, ile czasu faktycznie minęło podczas tego jednego minuty, ponieważ straciłem przytomność. Kiedy się obudziłem, a przynajmniej myślałem, że się obudziłem, zobaczyłem swoje ciało leżące na ławce. Zajęło mi chwilę, aby zrozumieć dwie rzeczy. Po pierwsze, nie byłem już pijany. Po drugie, widziałem swoje własne ciało odpoczywające na ławce. Chociaż powinno to być niesamowicie niepokojące, wcale tak nie było.
Właściwie czułem, jakby przyszła do mnie nowo odkryta wolność, która zawsze powinna istnieć. Nie obchodziło mnie to ciało i nie pragnąłem wracać do niego. Gdy rozglądałem się dookoła, zdałem sobie sprawę, że mogę widzieć w promieniu 360 stopni i dostrzegałem obiekty oraz ludzi z daleka, jakby byli tuż obok mnie. Za mną pojawił się uniesiony tunel około 15 metrów nad ziemią i wiedziałem, że muszę go przejść, więc to zrobiłem. Na początku unosiłem się delikatnie w tunelu, ale szybko zacząłem przyspieszać. Nie potrafię opisać emocji, które mnie ogarnęły, gdy zanurzyłem się w kierunku nieznanego celu. Czas zdawał się nie istnieć i nie wiem, jak daleko ten tunel mnie zaprowadził, ale mogę z pewnością stwierdzić, że opuściłem atmosferę Ziemi i podróżowałem przez przestrzeń. Po pewnym czasie czas stracił swoje znaczenie, więc nie mogę dokładnie określić, ile go minęło, ale zacząłem dostrzegać światło na horyzoncie. Światło stawało się coraz jaśniejsze, gdy się do niego zbliżałem. Wiem, że wiele osób mówi o miłości, jaką czują, osiągając to światło, i ja również to poczułem. Nawet mając milion lat i milion słów, nie potrafiłbym opisać tej miłości w sposób, który zrozumiałby ktoś, kto jej nie doświadczył. To było jak objęcie przez cały wszechświat w ogromnym uścisku, który wypełniał każdą część mojego jestestwa, podczas gdy otaczało mnie przytłaczające uczucie miłości. Zobaczyłem mężczyznę idącego w moją stronę. Miał na sobie białą tunikę i najpiękniejszy uśmiech. Kiedy do mnie podszedł, usłyszałem jego słowa telepatycznie, jakby zdania były tylko w mojej głowie. Mógł je słyszeć, mimo że jego usta się nie poruszały. Czekałem na ciebie, synu mój, powiedział w sposób telepatyczny. Zapytałem, czekałeś? On odpowiedział, tak, czekałem, a zauważając, że zamierzam zapytać, Jezus to imię, pod którym mnie znasz, chociaż nazywają mnie różnymi imionami. Zostałeś wybrany, aby mnie spotkać tutaj i teraz, ponieważ jesteś w kluczowym momencie swojego życia. Twoja przyszłość będzie określona przez wybory, które wkrótce podejmiesz. Zapytałem, jakie to wybory? On odpowiedział, jesteś na rozdrożu.
Pokażę ci dwie możliwe przyszłości, ale na końcu droga, którą wybierzesz, pozostanie w granicach twojej wolnej woli. Jezus wyciągnął dłoń i dotknął mojego czoła. Wtedy znalazłem się w gabinecie lekarskim, tylko starszy lekarz mówił, że moja wątroba zawodzi z powodu nadmiernego spożycia alkoholu w młodości. Następnie Jezus pokazał mi moją drugą przyszłość. W niej miałem mniej więcej ten sam wiek, co w pierwszej przyszłości, ale pracowałem jako pracownik socjalny, pomagając młodym ludziom w trudnej sytuacji i wprowadzając zmiany w mojej społeczności. Wyglądałem na zdrowszego. Gdy Jezus cofnął swoją rękę, zapytałem go, wiele osób pije, więc dlaczego to ja zostałem wybrany, by zobaczyć te możliwe wyniki? Co mnie czyni specjalnym? Jezus odpowiedział, każda układanka ma wiele kawałków, które muszą pasować w określonej kolejności, zanim ujawni się ostateczny obraz. Zawsze tak było od samego początku. Wystarczy spojrzeć na gwiazdy i dostrzec wszystkie kawałki, które musiały się połączyć, aby życie mogło istnieć na ziemi. Gdyby chociaż jeden z nich był na niewłaściwym miejscu, cały obraz by się zmienił. Nie mogę powiedzieć, dlaczego jesteś tak ważnym kawałkiem, ale wiem, że zostałeś wybrany, by to zobaczyć. Teraz wróć na ziemię i stań się kawałkiem, którym miałeś być. Odwróciłem się, by spojrzeć na tunel, ale zanim rozpocząłem moją podróż z powrotem na ziemię, miałem jeszcze jedno pytanie do Jezusa. Przez całe moje życie słyszałem, że Ty. Gdy się obudziłem, zobaczyłem, że patrzę na moje bezwładne ciało na ławce. Zajęło mi chwilę, aby zrozumieć dwie rzeczy. Po pierwsze, zostawiłem za sobą upojenie, a po drugie, obserwowałem swoje własne ciało, co teoretycznie powinno być głęboko niepokojące, ale takim nie było. W rzeczywistości nie czułem żadnego związku z formą, którą zostawiłem za sobą, wręcz przeciwnie, ogarnęło mnie uczucie wolności, jakbym zawsze tam był. Nie martwiłem się o to ciało, ani nie miałem pragnienia, aby do niego wrócić. Patrząc dookoła z łatwością, dostrzegłem, że moje pole widzenia rozszerza się do 360 stopni. Mogłem dostrzegać obiekty i ludzi w oddali, jakby byli bardzo blisko. Za mną pojawił się uniesiony tunel, około 15 metrów nad ziemią, a w jakiś sposób miałem w sobie pewność, że muszę przez niego przejść.
Zatem to zrobiłem. Na początku delikatnie unosiłem się przez tunel, ale z czasem zacząłem przyspieszać. Nie potrafię odpowiednio opisać uczucia, które mnie ogarnęło, gdy pędziłem w nieznane, czas zdawał się rozpływać. Nie wiem, dokąd tunel mnie zaprowadził, ale z pewnością zostawiłem za sobą atmosferę ziemską i przemierzałem kosmos. Po pewnym czasie pojęcie czasu stało się nieistotne, więc nie mogę dokładnie określić, jak długo trwała moja podróż, ale zacząłem dostrzegać światło w oddali, które nasilało się, gdy się do niego zbliżałem. Wiem, że wiele osób wspomina o miłości, którą czują, docierając do tego światła, i ja również tego doświadczyłem. Nawet gdybym miał wieczność i milion słów, nie potrafiłbym opisać tej miłości w sposób, który zrozumiałby ktoś bez tego doświadczenia. To było tak, jakby cały wszechświat otaczał mnie wiecznym uściskiem, wypełniając każdą część mojego istnienia, podczas gdy pozwalałem się nieść ogromowi tej miłości. Wtedy zobaczyłem mężczyznę idącego w moją stronę, ubranego w białą tunikę i emanował promiennym uśmiechem. Gdy się zbliżył, usłyszałem jego głos w moim umyśle, mimo że jego usta się nie poruszały. Czekałem na ciebie, mój synu, powiedział, komunikując się telepatycznie. Zapytałem, czy ma coś dla mnie, a on odpowiedział, tak, mam. Znasz mnie jako Jezusa, chociaż mam wiele innych imion. Kontynuował, zostałeś wybrany, by mnie spotkać tutaj i teraz, ponieważ dotarłeś do kluczowego momentu w swoim życiu. Twoje przyszłe wybory określą twoją drogę. Z ciekawością zapytałem, jakie to wybory. Wyjaśnił, jesteś na rozdrożu, pokażę ci dwie możliwe przyszłości, ale na końcu to ty wybierzesz, który kierunek wybierzesz, korzystając ze swojego wolnego wyboru. Jezus wyciągnął rękę i dotknął mnie w czoło, a ja zobaczyłem siebie w gabinecie lekarskim, trochę starszego, gdzie lekarz informował mnie, że moje wątroba zawodzi z powodu alkoholu, który piłem w młodości. Następnie Jezus pokazał mi drugą przyszłość, w której miałem mniej więcej ten sam wiek co w pierwszej, ale pracowałem jako pracownik socjalny, pomagając młodzieży w kryzysie i pozytywnie wpływając na moją społeczność. W tej przyszłości wyglądałem na zdrowszego. Kiedy Jezus cofnął rękę, zapytałem, dlaczego tak wiele osób pije, co sprawia, że jestem wyjątkowy, że mogę dostrzegać te wyniki.
On odpowiedział, każda układanka ma wiele elementów, które muszą się połączyć w określonym porządku, aby ukazać się końcowy obraz. Od samego początku tak było. Wystarczy spojrzeć na gwiazdy i zauważyć, ile elementów musiało się połączyć, aby życie mogło istnieć na Ziemi. Nawet jeśli jedna część byłaby w niewłaściwym miejscu, cały obraz uległby zmianie. Nie potrafię wyjaśnić, dlaczego jesteś tak ważnym elementem, ale wiem, że zostałeś wybrany, aby być tutaj. Następnie powiedział, teraz wróć na ziemię i stań się tym, kim miałeś być. Zanim zmierzyłem się z tunelem powrotu, zadałem jeszcze jedno pytanie Jezusowi. Przez całe moje życie słyszałem o Nim. W moim umyśle słyszałem Jego słowa, nawet gdy Jego usta pozostawały nieruchome. Czekałem na ciebie, mój syn, powiedział telepatycznie. Zapytałem, czy ma coś do powiedzenia, a on odpowiedział, tak, mam. I ponieważ zaraz zamierzasz zapytać, Jezus to imię, które znasz, chociaż nazywają mnie na wiele innych sposobów. Zostałeś wybrany, aby spotkać mnie tutaj i teraz, ponieważ osiągnąłeś decydujący moment w swoim istnieniu. Twoja przyszłość będzie kształtowana przez wybory, które niedługo podejmiesz. Jakie to będą wybory? Zapytałem. Stoisz na rozdrożu. Pozwól, że pokażę ci dwie możliwe przyszłości, ale wybór, który dokonasz, będzie wynikał z twojej wolnej woli. Jezus wyciągnął rękę i dotknął mojego czoła, co sprawiło, że zobaczyłem gabinet lekarski. Miałem tylko kilka lat więcej, a lekarz informował mnie, że moja wątroba zawodzi z powodu nadmiernego spożycia alkoholu w młodości. Następnie Jezus przedstawił mi moją drugą przyszłość, w której miałem mniej więcej ten sam wiek co w pierwszej, ale pracowałem jako pracownik socjalny, pomagając młodzieży w trudnych sytuacjach i przyczyniając się do mojej społeczności. Wyglądałem na zdrowszego. Kiedy Jezus cofnął rękę, zapytałem, wiele osób pije, dlaczego to ja zostałem wybrany, aby widzieć te możliwości? Co czyni mnie wyjątkowym? Jezus odpowiedział, każda układanka składa się z wielu elementów, które muszą pasować w określonej kolejności, zanim ostateczny obraz się ujawni. Zawsze tak było, od samego początku. Wystarczy spojrzeć na gwiazdy i zobaczyć, ile składników musiało się połączyć, aby życie mogło istnieć na Ziemi.
Gdyby nawet jeden z nich był w niewłaściwym miejscu, cały obraz by się zmienił. Nie potrafię wyjaśnić, dlaczego jesteś tak kluczowym elementem, ale wiem, że zostałeś wybrany, aby to dostrzegać. Teraz wróć na ziemię i stań się tym, kim jesteś przeznaczony być. Odwróciłem się w stronę tunelu, ale zanim rozpocząłem powrót na ziemię, miałem jeszcze jedno pytanie do Jezusa. Przez całe moje życie słyszałem, że wrócisz. Czy mógłbyś mi powiedzieć, kiedy to się stanie? Tylko mój Ojciec zna tę odpowiedź. Synu, odpowiedział Jezus, moja podróż powrotna przez tunel odzwierciedlała tę, którą przebyłem, aby dotrzeć do światła. Gdy zbliżałem się do swojego ciała, które nadal siedziało na ławce przystanku autobusowego, moje opadanie zaczęło się zmniejszać, aż zawisłem bezpośrednio nad nim. Była część mojej duszy, która wahała się przed połączeniem z nieżywym ciałem. Chciała wrócić do światła. Jednak patrząc wokół, zdałem sobie sprawę, że tunel się zamknął. Nagle poczułem, jak jakaś siła zaczyna mnie ciągnąć z powrotem do mojego ciała i z donośnym hukiem natychmiast się obudziłem. Było zimno, ale nie czułem już odurzenia. Wstałem, wróciłem do swojego pokoju w internacie i zasnąłem, zastanawiając się, czy to wszystko było snem, czy naprawdę byłem w jakimś innym miejscu. W kolejnych tygodniach zdobyłem odwagę, aby podzielić się swoim doświadczeniem z rodzicami. Niestety okazało się to moim największym błędem. Uznały, że zwariowałem lub byłem pod wpływem narkotyków i zaangażowały nawet pastora, który powiedział mi, że szatan jest we mnie z powodu takiej bluźnierczej mowy. Moje życie drastycznie się zmieniło. Jak już wcześniej wspomniałem, zacząłem się oddalać od rodziców i przestałem pić. Moje oceny poprawiły się, gdy tylko przestałem chodzić na imprezy, nawet jeśli oznaczało to utratę wielu przyjaciół. Wydawało się, że ludzie chcą być tylko przy tych, którzy myślą podobnie. Ostatecznie ukończyłem studia i przeprowadziłem się do dużego miasta w Stanach Zjednoczonych, gdzie obecnie pracuję jako pracownik socjalny, pomagając młodzieży w trudnych sytuacjach, tak jak widziałem w swojej wizji.
Wciąż nie rozumiem w pełni, gdzie lub jak pasuję do układanki życia, ale mam wiarę, że jestem częścią wspaniałego obrazu. Każdego dnia staram się na maksimum, aby pozostawić pozytywny ślad w życiu tych dzieci. Może jedno z nich jest powodem, dla którego zostałem wybrany, aby zajrzeć w moją przyszłość. Tylko czas ujawni prawdę. To kończy dzisiejsze doświadczenie. Wiesz, jak jest. Daj nam znać, co myślisz w komentarzach poniżej. Do następnego razu. Trzymajcie się bezpiecznie i bądźcie błogosławieni.